Przedsionek Sombrero Cabriola. Rozmiar około osiemset pięćdziesiąt do dziewięćdziesiąt, do dziewięćset, przepraszam, za chwilę go przymierzymy i potwierdzimy ten, tą informację w linku. Jak widzicie, stan przedsionka oceniamy na dobry. Ładny, czysty kołnierz. Ma tutaj jakieś takie naprawdę mega drobne przybrudzenia. Wystarczy to wyczyścić gąbeczką, ale tak jak widzicie, o każdych szczegółach Was informujemy. Fajny generalnie taki odcień takiej szarości połączony z tymi, z tymi mm, firankami. Widzicie, i tak pracujemy. Tak pracujemy, pomijając to, że to niedziela jest niehandlowa. To my nadal jesteśmy do Waszej dyspozycji. I zobaczmy od środka, co w środku. Tak naprawdę prosty ten cień to latarnia. E, tak naprawdę prosty metalowy stelaż. Firanki są tutaj na rureczki. Także tak to wygląda. Zapraszamy serdecznie do zadawania pytań. Zespół Kocham Kemping.